Zobaczymy wszystkich siedmiu naszych reprezentantów, w tym debiutanta Tomasza Pilcha. Tak więc po bardzo udanej dla nas niemieckiej części turnieju możemy mieć nadzieję, że ta austriacka będzie dla nas równie dobra i zakończona szczęśliwym finałem szóstego stycznia w Bischofshofen.
Potwierdza to także tą próbą.
Polacy po raz kolejny pokazali, że są w wyśmienitej dyspozycji.
No niesamowicie niesamowicie skacze. Bardzo dobry ten skok w kwalifikacjach.
Trzech biało-czerwonych w dziesiątce. To musi robić wrażenie na rywalach. Nas cieszy, tym bardziej, że w konkursie zobaczymy wszystkich siedmiu naszych skoczków. Bardzo dobrze w swoim debiucie w Pucharze Świata wypadł Tomek Pilch. Siedemnastolatek uzyskał sto dziewiętnaście i pół metra i pewnie awansował do jutrzejszych zawodów. Mimo to nie był do końca zadowolony z dzisiejszych skoków.
Myślę, że dzisiaj te były bardzo dobre. No ale jednak ten telemark tam mi chodzi cały czas po tej głowie i mogę być trochę zawiedziony tym telemarkiem, ale tak to jest w porządku.
Tak prezentują się pary, w jakich jutro rywalizować będą nasi zawodnicy. Zdecydowanymi faworytami rywalizacji będą Stoch, Kubacki i Hula. Trudne zadanie czeka Piotra Żyłę, Tomka Pilcha i Jakuba Wolnego.
Jest! Jest! Jest!
Skoczkowie nie ukrywają, że po dwóch konkursach zostało już tylko dwóch pretendentów do zwycięstwa w całym turnieju.
Really good for the sport.
Zarówno Kamil, jak i Richard są w bardzo dobrej formie, ale dla mnie faworytem jest Stoch. Skacze równiej i lepiej radzi sobie w trudnych warunkach.
Dotychczas jedynym Polakiem, któremu udało się wygrać w Innsbrucku, jest Adam Małysz. Nasz orzeł z Wisły zwyciężył tu siedemnaście lat temu, jeszcze przed przebudową Bergisel.
Ten rozbieg był bardzo stromy, krótkie przejście, krótki próg i to mi bardzo odpowiadało. Teraz jest ta skocznia zupełnie inna, o, zresztą one te wszystkie teraz skocznie w turnieju nawet czterech skoczni są bardzo podobne do, do siebie.
Musi się zmobilizować.
Mamy więc nadzieję, że jutrzejszy konkurs zakończy się podobnie jak dwa poprzednie. Początek transmisji od trzynastej trzydzieści pięć w Jedynce. Mateusz Nowak, Wiadomości, Innsbruck.